Jo, jo, lecimy z tym. Jeszcze moment.
Killer.
Kupiłem Teslę, ale ciągnie mnie do przodków. Ja nie szkodzę świadomie swojemu zdrowiu. Własna filozofia od początku do końca. Ma fala buja jak T V P S A. Microsoft się sra, jak Tesla. Podłączam ją do gniazda, lecz jebana bateria nie działa. Kręcę, lecz nic się nie dzieje. Brakło prądu w gniazdka. Bo w Tesli brak jest mocy, wariacie. Tymczasem w Passacie ponad osiem dych na blacie. Tesla się dławi. Maluchem ją wyprzedzam, ona się pali. Jak wyjebie mi bateria, drogi bracie, to rozjebie mnie na blacie. Ludzie ujrzą mnie w Polsacie. Taki to już w Tesli żywot. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę to maks co wybiło. I po chwili auto zgasło, w akumulatorach prądu brakło, co zapadło. Pomocy! Ogrzewanie w Tesli zjadło osiemdziesiąt procent mocy. Jebana skorupa, przejechałem dwie ulice i stoję jak dupa. Lawety mi trzeba, by zabrać ten złom. Na środku wystawił kumpel za samogon. Bo w Tesli brak jest mocy, wariacie. Tymczasem w Passacie ponad osiem dych na blacie. Tesla się dławi, maluchem ją wyprzedzam, Tesla się pali. Yo, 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 pozdrawiam.